Cześć, witajcie w kolejnym złomowym odcinku, gdzie mam nagrany jeden temat. Ciekawe, czy będzie jeszcze, ale przy okazji skoczymy tutaj. Może. Choć jak na razie. Dobra, chodźmy od razu na cienki, bo tutaj to bida z nędzą. Szlifierka dewolta. Może być ciężko. A to? O, to jest cała zwrotnica od wózka. <laughs> Teraz zauważyłem. Co tu jeszcze? Co tu jeszcze? Rusztowania budowlane? Czy Boże, rusztowania, ale zawias. Będziecie się śmiać. Ogrodzenia, nie rusztowania. Lampeczka. Trochę zmęczony życiem. Tam jest wioślarz. Jakby miał siodełko. Ma siodełko. Dobra. To spróbuję tego wioślarza szarpnąć dla tego siodełka. O takie siodełko właśnie szukam. Nie? O. <clears throat> Ktoś wypieprzył nowy wąż. No. 10 lat gwarancji. A trafił na złom. Nowy czy nie nowy? Dobra, może nie nowy. Cofam. Cofam, cofam. Coś wam śmiesznego pokażę. Rama fajnego krosa aluminiowa. No serio. Nie widzę, żeby gdzieś była pęknięta, czy coś uszkodzona. Znowu to wyleciało z Decathlonu. Aż ciężko powiedzieć, przewidzieć niekiedy, nie? Ciekawe, jak mi policzą. Wziąć możemy. Najwyżej przy kasie odłożymy. Też mi się tak wydaje. Nie będziemy ryzykować. Zaryzykujemy. A może. Fajna rama aluminiowa, naprawdę fajna krosa. Fajna, fajna. Nie widzę, że jakby kurde była pęknięta. Jeszcze przepatrzę bez was. Ale aż wierzyć nie chcę. Aż wierzyć nie chcę. No, super też. Też spoko. Kurde. Bez jaj. Ale to jest z Decathlonu, to jestem pewny, że zero-jedynkowo wcisnęli komuś swoją ramę, a tą wywalili. Tylko pytanie dlaczego? Przejrzę spawy. Czy nie popękane? Jak spawy ok, to biorę. Czy no, w zależności ile policzą, ale może się uda.
Nie wiem, pokazywałem wam wczoraj te nogi do ławki? Chyba nie, ale z tego co mnie pamięć nie myli, to one ważą 30 kg, także przy tym cenie tutaj, na tym złomie, to się nie opłaca. Niestety. Bo normalnie się opłaca i to bardzo, tylko <laughs> nie tutaj. Co jeszcze spytacie? Nic, nic ciekawego. Dobra, targam to siodełko jak się da i lecimy po ten umówiony temat. Tu jeden śmieszny temat. Bosch z akumulatorem. Ktoś go nawet regenerował 3 lata temu. Nie, 5 lat temu, co ja mówię. 5 lat temu, ale zobaczcie. Aż się dożyć nie chce. <laughs> Pierwszy bieg tak samo. Prawe, lewe obroty. Pfu. Łyknę to. Nawet dla samego silnika. Ja tylko martwię się o tą ramę. Czy nie dopieprzą jakieś ceny, nie wiem, 50 zł czy coś. No też tak może być, no. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Lećmy, lećmy, bo tu nie ma nic ciekawego. A kolejny złom czeka. Imadło do piły. Do starej piły, sądząc po grubej żelastwa. Po grubości żelastwa, żeliwa. Tylko no, jak widzicie, dwuczęściowe. Chociaż myślę nad śrubą, jeśli mam być szczery. Tu odkręcić sworzeń. Też z drugiej strony. Ej, to by trzeba wybić, bo też niepotrzebne. Nie wiem, nie wiem. A poduma mi bez was, zobaczymy. Bo zapomnę. 45 zł za te cuda. Nie ma źle. 4,5 kilo, dycha za kilogram. Także uważam, że i tak nie ma źle. Kolejny złom. Praktycznie same śmieci. Jakieś coś od gazu, to jest jakieś stare filtry czy coś. Nawet dokładnie nie wiem. Taki zasilacz się trafił. Ciekawe, jakby to policzyli. Czy w cenie złomu, czy jak? Żebym zaryzykował. Czemu on miałby być niesprawny generalnie? Jakaś samoróbka. Do 6 amper, przynajmniej tak wskazywałby miernik.
Jakiś prostowniczek, coś tego. Dobra, zaryzykujemy. Jak to w cenie złomu. O, tam jest jeszcze jedna ciekawostka, teraz zauważyłem. Czekajcie. Kojarzycie? Kojarzycie pewnie. Czekajcie, bo mnie zaraz Fuk zabije. Na pewno kojarzycie, co? O. Super, mam taką, muszę sobie odnowić. To wygląda nawet w trochę lepszym stanie, dlatego może ją damy na bok, żeby ją nikt nie zniszczył. Ale mi to radości sprawiło, a? Ten widok. Fajna rzecz, fajna. Dobra, biorę to swoje i spadam do wagi. Do wagi, nie do wagi, do wagi. Bo jeszcze muszę pod ten rower, ale to kurde, nie wiem, czy się wyrobię. I to jest ten temat. Dzisiejszy. 200 za niego chcą. Dużo i mało. Brida. Brać, nie brać? Ciężko powiedzieć. Czy tu w ogóle Merida? Nie, Merida. Mountain bike jest. Na STX-ie dobre wyposażenie ma, ale chcą za niego 200. Będziecie się śmiać, ale 200 dałem. Aż zrobię miniaturkę. Witajcie na pierwszej części podsumowania, w drugiej części rower. Ta część bardziej logiczna podsumowania. Czyli co? Od czego zacząć? Od czego zacząć? Jak to wpadało? Rama Krossa, aluminiowa, żeby było śmiesznie, ktoś ją wyrzucił jako stal i to jeszcze stal cienką. Czemu nie jako aluminium? Nie mam pojęcia. Czemu ktoś w ogóle wyrzucił? Też nie mam pojęcia. Tutaj jest ok z tyłu. Tutaj też jest ok. Tu też nie jest złamane. Główka ramy też jest ok. Nie ma nigdzie śladu, żeby coś się stało z jakiegoś wypadku. Wiadomo, jest tutaj obita, ale to bardziej od złomu, od przerzucania. Aluminiowa rama Krossa. Kurczę, no nie wiem, nie mam pojęcia. Jeszcze tutaj, cicho. Też jest ok. Dlaczego? Czemu? Po co? Nie wiem. No brak mi odpowiedzi, ale na 90% to wyleciało z serwisu Decathlonu, więc podejrzewam, że oni wcisnęli komuś swoją ramę, a tą wyrzucili. Tylko czemu? Jakby była z wypadku, no to by było widać jakieś ślady wypadku czy coś, a ona nie ma takich śladów, więc Kross Evado, nie wiem, czy to Evado. Więc fajnie, no, co mam powiedzieć, no ja się cieszę.
Głupi by nie wziął. Policzyli mi dychę za kilogram. Też nieźle, nieźle. Co tam jeszcze wpadło przy tym? <laughs> Na wkrętarka, znaczy właściwie to połowę wkrętarki Boscha z akumulatorem regenerowanym, tak jak mówiłem, w 2017. Szkoda, że ogniwami niklowo-kadmowymi, ale no, jakby mi ktoś powiedział, no nie uwierzyłbym, nie uwierzyłbym, że można takie rzeczy jeszcze naładowane na złomie znaleźć. Takie rzeczy były, ale że jeszcze naładowane, działające, no. No cóż, no cóż, no ja się cieszę bardzo. Zobaczymy, na co to wykorzystam, co się z tego uda zrobić, ale no, jak najbardziej na plus, no, śruba do imadła to nawet nie wiem, czy będę wam mówił, czy nie będę wam mówił. Śruba jak śruba, akurat takiej mi brakowało, akurat z takim pierścieniem, więc nie muszę niczego dorabiać. To nie żadna filozofia znowu, bo wytoczyć albo znaleźć dużą podkładkę i przeciąć to <laughs> powiedzmy sobie szczerze, no też niedużo roboty. Ale tu jest gotowa. Fajnie. No i ten zasilacz. Powiem wam, wziąłem ten zasilacz, bo jakoś tak stwierdziłem, na co ja robię. Stwierdziłem, że nawet jak nie będę działał, to znając życie, w środku jest tyle miedziuchy, że i tak będzie dobrze. Że i tak będzie dobrze. Będzie bardzo dobrze. A żeby było śmiesznie, dzisiaj mi się spalił prostownik do ładowania. Hajcył się chyba transformator, a też był taki stary. Więc jak się uda uratować go, no to do 6 amper też nie ma źle. No 12 V jakby ładował. Super by było, nie ma co marudzić. A, ryzykowałem prawie nic. Nawet powiem szczerze, jak go spłaciłem za to 3,50, tam będzie z kilogram miedziuchy. No, kilogram to może nie. Nawet niech będzie pół kilograma miedziuchy, to jest 15 zł. Także na samej miedziuszce jestem do przodu. No, i to była pierwsza część podsumowania. Zaraz lecimy po ten No i jest. To, po co pojechałem. Przepraszam za światło, jest kiepskie, wiem o tym, wiem. No ale jestem w gościnnym garażu, więc musicie wybaczyć. Czemu ja wziąłem tego szrota tak naprawdę? No bo z zewnątrz ten rower wygląda jak szrot. To nie ma co ukrywać, widzicie, jeszcze był malowany. Tak trochę nieudolnie. Kierownica była fioletowa. Wiem, wiem, światło jest beznadziejne. No wiem, wiem, ale to jest gościnnie wszystko. Klamku manetki jeszcze... Czekajcie. Klamku manetki jeszcze pomalowane. Po co ci on? Po co ci on, majster? Takie badziewie lepsze przecież widziałeś. Tak, były lepsze. Owszem, sam kiedyś znalazłem dużo lepszą Meridę z zewnątrz, ale jedna rzecz tutaj mnie naprawdę urzekła. Już wam pokażę. Zresztą część połowicznie wam pokazałem. Shimano STX. O, czekajcie, w tym świetle będzie ciężko, ale może tak się uda.
Shimano STX, Shimano STX, Shimano STX i tam jest Shimano, oj, o jest, Shimano STX. To nie jest lipny osprzęt. Powiedzmy sobie szczerze, to jest naprawdę, wiem, że stara półka, ale to jest naprawdę wysoka półka osprzętu. Naprawdę wysoka półka osprzętu. Nie ma co mówić. Możecie mówić, że stare, głupie, beznadziejne, coś tam, coś tam. Powiem wam, jak to jest stary rower, nie wiem, lata podejrzewam, że 9, 9, 8, 2002, tak mniej więcej bym go szacował. No, siodełko nie, bo siodełko jest nówka. Siodełko jest nówka, ale 9, 8, 2002, a ten sprzęt naprawdę robi robotę, ten osprzęt robi robotę. W czudze to jest klasa, wysoka półka. Podejrzewam, że ten rower był strasznie drogi. On tu nawet miał jakąś nazwę. Gdzie to było? Ajajaj, myślałem, że gdzieś to była jego nazwa. Się wydawało, że była, ale w tym świetle to może sam jestem ślepy. No, także będziecie się śmiać pewnie, po co wziąłem takie badziewie, ale no, to badziewie ma osprzęt klasy światowej, <laughs> że tak powiem, lekko mówiąc, dlatego wziąłem. Chociaż po co ci to barachło, że widzę te komentarze. Lepsze przecież były. Został ten złom. No, zgadzam się, zgadzam się. Ale albo mogłem go tak kupić z tym osprzętem, albo w kontener. Także wolałem go tak kupić. Bo tam niestety na tym złomie jest taka dziwna polityka, że jak ktoś sobie go wyceni, właściciel go wycenił na 200 zł, to koniec. To ma być 200 zł, nie ma dyskusji, nie ma nawet próby handlowania. Jak się nie sprzeda, oni go wsadzą w kontener i pojedzie do huty. No, taka polityka. Nie wiem, czy to jest takie ego właściciela, czy coś. Może być nawet takie ego. No i tak samo nie pozwala nawet części wykręcać. Także powiedzmy, że choćby ktoś chciał wziąć to siodełko, zapłacić za nie 5 dych. Nie. On to weźmie, zmieli do kontenera i po robocie. Także dlatego wziąłem ten rower, bo ma fajny osprzęt, naprawdę fajny. No, lipne światło, więc kończymy. Dziękuję za dzisiaj i co? Do zobaczenia w kolejnym złym odcinku. Trzymajcie się, cześć!